Jak mówi radny Miłosz Sajnok, rzecz toczy się o 3 miliony złotych, które miasto miałoby oddać do ministerialnej kasy. Podczas ostatniej sesji radni na wniosek prezydenta wycofali bowiem tą kwotę z finansowania modernizowanego obiektu przy ulicy Złotniczej.
Jak się okazało, przekroczyliśmy dopuszczalny wskaźnik finansowania tej inwestycji z pieniędzy publicznych. Dla mnie jest zagadką od osób, które montowały to finansowo, że straciliśmy tak naprawdę 3 miliony, które można było przeznaczyć na remont innych obiektów sportowych.
Zasięgnęliśmy w tej sprawie języka u zastępcy prezydenta Jeleniej Góry Mirosławy Dzikiej, w której gestii leży ta inwestycja. Miasto co prawda miało podpisać umowę na otrzymanie dofinansowania w tej wysokości, ale do finalizacji przedsięwzięcia ostatecznie nie doszło.
Jest to projekt, który już w trakcie realizacji, kiedy sięgaliśmy po środki unijne, których dostaliśmy 5 milionów złotych, mieliśmy możliwość skorzystania z takiej innej konstrukcji, gdzie projekt później, czy efekt mógł być dochodowy, że możemy pożytki z tego osiągać i zdecydowaliśmy się na taką konstrukcję.
Problem de facto więc nie istnieje. Stadion od początku traktowany był jako inwestycja dochodowa, a kwota, którą mieliśmy otrzymać w ramach dofinansowania, nie została przelana na miejskie konto.
Ta inwestycja została potraktowana jako inwestycja dochodowa, co też mnie troszeczkę interesuje, jak ma to być inwestycja dochodowa i może być finansowana tylko w 40% z dotacji i środków publicznych, w związku z czym akurat to, na czym nam zależało, czyli dofinansowanie z ministerstwa, nie będzie miało miejsca.
Będziemy mogli udostępniać za odpłatnością stadion i obiekty wybudowane w ramach tego projektu, bo tak to byśmy przez kilka lat nawet złotówki uzyskać nie mogli. A tak no to będziemy mogli wynajmować. Wiadomo, że nie będą to takie przychody, które pozwolą zbilansować koszty utrzymania tego obiektu, ale jest to już pewna istotna kwota, która pozwoli na powiedzmy zbilansowanie utrzymania tego stadionu.
Co ważne, pomimo finansowych nieścisłości nie zmieni się termin oddania obiektu do użytku, który planowany jest na pierwszy kwartał przyszłego roku.